Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmem i w tym filmie będziemy sobie oceniać książki, które udało mi się skończyć w zeszłym roku. Czyli to jest jakby ranking książek, e, które przeczytałam w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku e, i w tym celu będę używała takiej stronki, na której się tworzy jakby rankingi e, i podlinkuję oczywiście ją w opisie. I co? I podzieliłam ją na pięć kategorii, z czego pierwsza to są moi ulubieńcy, czyli książki, które po prostu zapad-, zapadły mi w serduszku i pozostaną ze mną na pewno na długo. Druga kategoria to są książki bardzo dobre, które były prawie moimi ulubieńcami, ale no nie porwały mnie może na tyle, na ile porwa-, porwały mnie książki pod kategorią ulubieńcy. Trzecia kategoria to są książki dobre, czyli takie, które, którym były okej, dobrze się bawiłam, ale nie były jakieś mega nic odkrywczego i, i takie, wiecie, takie po prostu dobre książki, ale szału nie ma. W kolejnej kategorii są książki, które um, mi się nie spodobały, um, nie były tragiczne, ale nie były też <laughs> dobre. Po prostu ujdą, ujdą w tłumie. I takich książek pojawiło się kilka, a na końcu oczywiście jest kategoria nie dla mnie. I stwierdziłam, że dałem tutaj nie dla mnie, a nie na przykład najgorsze, ponieważ no może niektóre osoby uważały te książki za dobre. Pod koniec roku e, postawiłam raczej na komiksy, ponieważ koniecznie chciałam sobie dobić to wyzwanie pięćdziesięciu dwóch książek, a jako że mi się do końca nie udało, to stwierdziłam, że podbiję sobie komiksami, no i z komiksami się udało, więc w tym zestawieniu jest też sporo komiksów, ale za to bardzo dobrych komiksów i myślę, że takich, które, z którymi warto się zapoznać. E, na ten rok z kolei, e, dwa tysiące dwudziesty drugi, dałam sobie goal stu książek i obstawiam, że raczej mi się to nie uda, ponieważ mam mnóstwo innych rzeczy do roboty, w tym szkoła i pracę. Ale być może obliczyłam, że sto książek to osiem miesięcznie, więc może dam radę. Już jestem w trakcie kończenia drugiej, a jest dzisiaj piąty chyba stycznia, więc jestem dobrej myśli, zobaczymy jak będzie, ale być może się uda. A jak nie, to to trudno, chociaż wolałabym, żeby jednak się udało. Dobrze, myślę, że możemy przejść już do naszego rankingu. Postaram się zrobić tak, żeby był podgląd mnie na dole, chociaż nie za bardzo ogarniam technologię, ale spróbujemy tak zrobić. No i zapraszam Was do oglądania. No więc zaczynamy ranking. Na pierwszy ogień pójdą komiksy, bo widzę, że tutaj jest nie po kolei, ale to nic. Jako pierwsze mamy tutaj Kajko i Kokosz, Szkoła Latania. I ten komiks generalnie kupiłam mojemu chłopakowi, bo bardzo go <laughs> chciał, ale okazał się w sumie bardzo spoko i troszkę przeczytałam.
I myślę, że dałabym go jako dobry, bo taki trochę klasyk jest i generalnie no, nie ma co dużo mówić. No, fajna kreska, dosyć stary, stary humor, ale myślę, że jest niczego sobie. Um, później mamy dwa tomy mojej ukochanej mangi Number Six e, i myślę, że one będą e, obydwa jako bardzo dobre, bo y, ulubiona jest nowelka moja, a mangi są y, bardzo dobre. I czytałam je po raz pierwszy, jak miałam jakieś trzynaście lat. No i zabrałam się za nie teraz drugi y, raz. Dalej mamy jeden z komiksów Adventure Time i to <laughs> mamy akurat taki jakby komiks spin-off e, o różnych księżniczkach w królestwie. Nie wiem, jak się nazywa ten świat, ale był naprawdę bardzo zabawny, więc damy go do bardzo dobrego. Naprawdę ogólnie te komiksy, te komiksy Adventure Time są naprawdę po prostu są tak wykonane wspaniale, z taką dbałością o szczegóły. Te detale po prostu są niesamowite i niestety już ich nie można nigdzie kupić, bo to są stare komiksy z dwa tysiące piętnastego roku chyba. Um, wydało je Studio J G i mam nadzieję, że jeszcze kiedyś będzie dodruk i że wydadzą resztę części po polsku, bo wydane było chyba tylko z sześć, a nie, niestety nie wszystkie, a po angielsku jest o wiele więcej ich, więc um, bardzo bym chciała je przeczytać, a jak nie będzie po polsku, to przeczytam po angielsku. Ale dobra, lecimy dalej. E, miałam również maraton z Murakamim e, i czytałam właśnie te dwie książki, które tutaj widać. E, I w... Przygoda z owcą. Generalnie to są pierwsze książki Murakamiego i one nie są jakieś e, niesamowite, więc dałabym po prostu do dobrych, e, bo nie są złe, ale też nie są jakieś e, wspaniałe. To samo będzie się tyczyło tej, tej książki. Słuchaj pieśni wiatru, Flipper roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego. Mm, no tak, dalej będą moje ukochane mroki. I oczywiście mroki są moimi ulubionymi. Mm, uwielbiam po prostu. Uwielbiam mroki. To jest moje serce na papierze, jak ja to lubię mówić. Ech, dalej, kolejny komiks Adventure Time. Mm, I tutaj również będzie bardzo dobry. Nie pamiętam dokładnie, które były lepsze od, od których, ale wiem, że wszystkie były naprawdę super. E, I teraz tak, tutaj z tą książką Homo Deus mam taką dosyć dziwną relację, ponieważ na początku byłam mega wciągnięta w nią, ale później coś mi przestało z nią pasować i zaczęło mi się strasznie dłużyć. Znaczy nie pamiętam tego od, od połowy, jakoś mnie przestała interesować, więc generalnie nie jest zła, ale jest, nie jest też dobra, ujdzie. E, na pewno dałoby się to zrobić w krótszej formie i ciekawiej. A temat jest naprawdę niesamowity, bo jest to nasza ewolucja i tak dalej.
Kolejny, kolejny komiks Kajko i Kokosz i ten komiks był y, dobry, chociaż w sumie to był chyba najmniej ulubiony, więc powiedzmy, że ujdzie. Um, dalej przeczytałam w tym roku reportaż Czy Bóg wybaczy siostrze Bernadetcie i powiem tak, y, generalnie to ciężko oceniać w ogóle reportaże, bo jakby za co je oceniać? Za treść? Chyba nie. Za styl pisania? No może. Um, więc jeśli chodzi o styl pisania, to wiem, że ta autorka Justyna Kopińska napisała też chyba dwie inne książki i słyszałam, że chyba książka um, Polska odwraca oczy albo coś tam um, z nienawiści do kobiet e, i że ona jest taka strasznie przegadana, ta książka, któraś z tych dwóch książek pozostałych jej. E, ta akurat była w porządku. E, no to załóżmy, że <laughs> ocenię ją pod, pod względem po prostu stylu, w jaki została zapisana. No i będzie to styl dobry, um, ale samą książkę warto przeczytać nawet bardzo, nawet trzeba, bo jest to taki temat bardzo na topie, że tak powiem, bardzo potrzebny i, i bardzo trzeba go rozgłaśniać. Dalej mamy tom drugi przygód Adventure Time i te również są bardzo dobre. I tak samo będzie z tutaj tomem pod tytułem Igrając z ogniem. To jakby jest po prostu miłość. <laughs> Te komiksy są naprawdę cudowne. Dalej mamy mm, pierwszą moją i jedyną książkę Cartera, jaką przeczytałam. I jest to Krucyfiks. I powiem wam, że tak po dłuższym namyśle to ta książka była taka okej, jakoś nie było w niej żadnego szału, nie było mm, niczego, co bym zapamiętała jakoś tak na dłużej. Więc będzie po prostu ujdzie. Um, jakoś nie jestem fanką kryminałów niestety. I teraz przechodzimy do e, totalnej porażki, do czegoś, co w ogóle nie wiem dlaczego powstało, a jeśli już powstało, to nie wiem dlaczego ktoś pozwolił to przetłumaczyć w taki sposób, jaki zostało przetłumaczone. I to jest komiks pod tytułem Catwoman. Przysięgam, że dawno nie miałam um, takich ciarek cringe'u i po prostu to było coś okropnego. To był poziom, poziom tych tekstów tam, poziom humoru tam i tego jakby wymuszonego na siłę jakiejś takiej emocji. Dno, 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 nigdy więcej. Coś strasznego i obawiam się, że to może być wina tłumacza po części. Um, tragedia. Tragedia. Więc nie dla mnie. <laughs> Na pewno nie dla mnie. Może dla kogoś, kto ma dziesięć lat. Ale no na pewno nie dla mnie. Dalej mamy książkę Ginekolodzy. Eee, to jest któraś z kolei już książka z tej serii, którą ja czytałam i ona jest okej. Um, nie za bardzo wiem, jak, um, jak rzetelne i wiarygodne są te informacje, ale niech będzie, że ujdzie. Um, była w porządku po prostu. Nie dowiedziałam się niczego niesamowitego, ale też nie była zła.
Dalej mamy komiks Rick and Morty i tutaj wypadł o wiele słabiej niż na pewno um, Adventure Time, bo już nie jest tak jakby, pomijając już sam humor i jakby różnicę między tymi dwoma uniwersum, to po prostu był mniej dopracowany i nie miał takich smaczków, jak Adventure Time miało, więc będzie, że ujdzie. Albo dobra, damy, że dobry, bo jednak y, uśmiałam się też um, nieraz. Komiks Gender Queer i ten komiks był bardzo dobry. Na pewno. Um, ważny komiks o poszukiwaniu swojej tożsamości, odkrywaniu swojej seksualności i e, dojrzewaniu, więc mega, mega, mega super. Polecam ten komiks, jest wspaniały, a w sumie raczej powieść graficzną, a nie komiks. Dalej mamy Heartstoppera i może zacznę od pierwszego tomu. E, pierwszy tom był dobry, w sensie to są komiksy dla młodszych osób i są takie no, oszczędne w słowach bardzo, ale są bardzo urocze, więc damy na to, że będzie dobry. Drugi tom był również dobry. Przeczytałam wszystkie podczas jednego dnia chyba, albo dwóch, <laughs> bo są naprawdę krótkie. Ale już trzeci i czwarty tom były o wiele lepsze. I traktowały o jakby ważniejszych dużo kwestiach. Tam również było um, dużo spraw typu zaburzenia odżywiania, depresja i tak dalej, więc um, tu będzie bardzo dobre, tak mi się wydaje. Gdzie jest ten kolejny tom? Gdzieś go zgubiłam. O, tu jest. Dobra. Dalej mamy jeden z kolejny mój ulubieniec, czyli Mój rok relaksu, odpoczynku. Kocham tę książkę całym sercem. Trafiła we mnie dogłębnie, yy, zakochałam się w niej i utożsamiam się z nią totalnie, jest wspaniała. Jest krótka i generalnie kocham wydawnictwo Pauza. Nie wiem, co oni robią, ale wydają same cudowne książki. Następnie mamy Gorączkę Złotych Rybek od Tajfunów. I tu również mam lekki problem, bo nie trafia do mnie aż tak krótka forma. Jakby o ile kocham y, literaturę japońską, tak aż tak krótka forma y, nie trafiła do mnie i niestety będzie tutaj na ujdzie, ponieważ no po prostu nie, nie wzruszyła mnie, nie, nie poruszyła mnie, była o wiele za krótka. E, wiem, że taki urok tej serii całej, e, ale no niestety to po prostu niezbyt. Dalej Wojna Makowa, absolutny ulubieniec. Niesamowita książka. Zresztą już tutaj chyba pół YouTube'a i, i Bookstagrama o niej mówiło, więc myślę, że nie będę nic tutaj mówić, bo myślę, że każdy z Was <laughs> kojarzy. E, dalej, Moja mroczna Vanesso, kolejny mój ulubieniec, niesamowita książka, niesamowity motyw, um, mnóstwo znaczników mam e, i po prostu cudowna, więc na pewno jest moja ulubiona. E, chociaż ostrzegam, że tutaj może być zbyt mocna momentami dla młodszych czytelników, ale jak dla mnie była super. Target powiedziałabym tak, no myślę, że siedemnaście plus to jest takie, taki target. Dalej mamy książkę o seryjnych mordercach i to była jakaś pomyłka, w sensie jakby Przesłuchałam jej w audiobooku i to była pierwsza w ogóle książka o seryjnych mordercach, jaką ja, z jaką ja w ogóle kiedykolwiek się spotkałam. I chciałam się dowiedzieć czegoś jakby nowego. Myślałam, że może mnie wprowadzi. No ale okazało się, że to jest książka totalnie nie dla mnie, bo ona traktuje o nich, o mordercach w taki sposób, jakbym um, ja już ich wszystkich miała znać. I, i dlatego ona jest definitywnie nie dla mnie, ponieważ ja ich nie znałam wcześniej i gubiłam się co chwilę. I nie mogłam się również skupić, więc ona jest nie dla mnie. Dalej, Las z wełny i stali. Ładna historia um, o pasji, o miłości do, do um, instrumentów, o podążaniu za marzeniami i tak dalej, ale z perspektywy czasu nie była czymś, czym do końca chciałam, żeby ona była, więc załóżmy, że ona ujdzie. Chociaż chciałabym dać jej więcej, ale mm, to jest takie ujdzie na pogranicy, na pograniczu z dobrym, bo po prostu coś czegoś mi w niej brakowało, ale była bardzo, bardzo ładna. Um, dalej mamy książkę, której nie wiem, nie wymówię tytułu, bo jeszcze mi coś zablokują, <laughs> ale tak, no to jest reportaż um, o branży dla dorosłych w Polsce, wywiady z niektórymi ludźmi, um, nie tylko Polakami w sumie. Generalnie okej. Mm, dobra książka, ale tutaj kolejny raz z perspektywy czasu jednak dałabym ją na ujdzie. I tutaj również jest na pograniczu ujdzie i um, dobrej, ale jednak ujdzie, bo po prostu wiem, że mogło być lepiej. W ostatnim czasie przesłuchałam również Władcy Much. I tutaj pewnie dla niektórych będzie zaskoczeniem, ale ta książka totalnie do mnie nie trafiła. To znaczy, ja ją czytałam już chyba kiedyś w podstawówce, z tego co pamiętam, oglądałam film i powiem wam, że jakby rozumiem wszystkie te wartości, które ona ze sobą niesie, wszystkie te podstawowe jakby ludzkie um, wybory, trudności i taki jakby um, dzikość ludzką. Wszystko to rozumiem, ale ta książka mnie nudziła momentami, więc niestety nie jest to książka dla mnie. Miałam nadzieję na coś lepszego. Dalej, Cień Utraconego Świata. Oczywiście, że mój ulubieniec. Mm, cudo, cudo, cudo. Niesamowity świat. Niesamowici bohaterowie. Przeczytałam książ- tę książkę w tydzień e, na wakacjach, gdzie prawie ciągle nie było mnie w domu, więc czytałam ją dosłownie w każdej możliwej wolnej chwili. E, jest cudowna. I teraz właśnie czytam drugą część, ale trochę się jej boję. Tak trochę sobie ją odwlekam, bo, bo się boję <laughs> dowiedzieć, co tam będzie dalej. O, uwaga, kolejny, <laughs> kolejna książka, um, która z perspektywy czasu mi się zmieniła zupełnie. Jest to Sekretne Życie, Niewidzialne Życie Adie Larue, przepraszam.
W sensie tutaj również się chyba wszyscy dzielą na kocham, nienawidzę. Dla mnie to będzie ujdzie na pograniczu z nie dla mnie, bo jak jakby po przeczytaniu jej, zaraz po przeczytaniu jej miałam dobre jakby odczucia wobec niej, ale później po rozmowie z kilkoma osobami uświadomiłam sobie, że hej, tutaj czegoś brakowało, tu w ogóle jakby autorka skupiała się nie na tym, co trzeba, a raczej ominęła niektóre aspekty, które mogłyby dodać tej historii wiele, wiele e, lepszych cech. Więc tutaj um, dam ją na ujdzie, ale jest to bardziej w stronę nie dla mnie niestety. E, nie jest ona zła, jest napisana naprawdę bardzo pięknym językiem. Um, no i po prostu po prostu do mnie nie trafiła niestety. Brakowało mi czegoś i też przewidziałam zakończenie, więc... Dalej mamy Achaję. Achaja jest dobra. Generalnie nie będziemy się rozwodzić nad Achają. E, wiemy jak, jak Achaja, jakie Achaja ma tutaj um, oceny w internecie, jakie jest wszystkie opinie, gównoburze i tak dalej. Ja się nie będę zagłębiać w jakby <laughs> omawianie Achai, bo wszyscy znamy Achaję. Po prostu dla mnie to jest dobra książka. E, pomij- pomijając oczywiście już te wszystkie aspekty e, dyskusyjne. Nie będziemy dyskutować o tym. Ale dalej. Mamy tutaj komiks Raven i ten komiks był dobry. Na pewno o wiele lepszy, <laughs> o stokroć lepszy niż um, Catwoman. To była jakaś porażka. E, ale tak, um, dobry komiks. Króciutki, szybciutki. Ja osobiście kocham Raven, więc fajnie było dowiedzieć się czegoś o niej. Dalej mamy książkę dla dzieci, to taką dla skrajnie małych dzieci. E, I jakby dostałam ją na urodziny od kolegów, dlatego ją przeczytałam. E, I o ile lubię literaturę dziecięcą, tak ta książka konkretna, a raczej ta seria, spodziewam się, ona za bardzo nic nie ma w sobie, ani żadnego takiego przekazu, ani takiego jakiegoś takiej większej mądrości. Wiem, że też nie, nie wszystkie książki muszą takie być, ale no to, to jakbym nie powinnam jej oceniać, bo jestem za stara na nią po prostu, ale jakbym miała oceniać jako dziecko, załóżmy jakbym była dużo młodsza, to stwierdziłabym, że ona jest nie dla mnie, bo mam porównanie z wieloma innymi książkami dla dzieci, które kocham, ubóstwiam i ta książka się w takich um, nie znalazła. Dalej mamy Pod tęczą, również e, dobra historia, nie bardzo dobra, bo irytowała mnie momentami, ale, ale generalnie, generalnie jest dobra. Myślę, że warto ją przeczytać, jest dosyć krótka. Opowiada ona historię kilku osób w pewnym miasteczku. I te historie się przeplatają ze sobą, tajemnice różne, odkrywanie znowu swojej um, tożsamości, swojej seksualności i, e, i to fajnie właśnie tam się zazębia wszystko, te relacje pomiędzy mm, bohaterami, więc jest bardzo spoko. Nie była jakaś cudowna, ale była bardzo spoko.
E, dalej mamy Bibliotekę o północy i tutaj waham się nad ulubieńcem, a bardzo dobrym, ale myślę, że dam ją do bardzo dobrych. E, motyw wspaniały, em, pomysł cudowny, no jakby fabularnie można było to lepiej ugryźć. Em, kilka razy mnie złapał taki dosyć mocny cringe, że tak powiem, ale taki ogólny, ogólny, ogólna ocena bardzo dobra. Dalej mamy kolejny kryminał, um, Topieliska. Ja go przesłuchałam w sumie w audiobooku i on był... On ujdzie, no generalnie nic, nic nowego, nic specjalnego, po prostu ujdzie. Ja mam jakiś problem z kryminałami, nie mogę się w ogóle do nich przekonać, nie mogę znaleźć żadnego takiego, który mi naprawdę powali. No nic, może kiedyś się uda. Dalej mamy Gdybym miała twoją twarz i to również jest um, bardzo dobra książka. Um, dam ją do bardzo dobrych. Również tutaj ona porusza ważne kwestie. Um, taką głównym tematem jakby tej książki jest obsesja piękna, um, czyli takie jakby podążanie bohaterek za ślepo wyznaczonymi e, standardami, um, które jakby społeczeństwo wyznacza. Lecimy dalej. Następnie mamy powieść graficzną Duna. E, i to również była bardzo dobra powieść graficzna. E, boję się trochę, bo w sensie w tym roku mam, pla- mam w planach przeczytać Dune, serię książek, ale boję się, że ten świat mnie trochę przerośnie, ale jestem dobrej myśli. Mam nadzieję, że będzie super. Dalej mamy Gildię Zabójców e, i ta książka była okej, e, ale chyba nie chcę czytać kolejnych tomów, bo to było takie za bardzo dla, dla młodzieży, więc dam po prostu do ujdzia. E, była, szybko się czytało, była okej, ale nic, co mnie zachwyciło, więc takie po prostu okej. Na pewno spodobałaby się y, komuś, kto lubi Szklany Tron, ym, dwory i takie po prostu nastoletnie wojowniczki. Ja już tego trochę czytałam, widziałam i trochę tego już za dużo i trochę to nie dla mnie po prostu. Następnie mamy Śmierć pani Westaway i to jest mój ulubieniec tego roku. Um, thriller, kryminał, nie wiem jak to nazwać. Super książka, super wciągająca, trochę przewidywalna, ale to nic, i tak była świetna. No i teraz przechodzimy do kolejnego mojego ulubieńca, czyli Targ Mięsny. I ta książka to jest moje nemezis. To jest coś, co ja sama przeżyłam i dla mnie to jest bardzo ważna książka i to jest po prostu... Czytając ją czułam się, jakby ktoś wyjął mi z głowy to, co ja przeżyłam i przełożył na papier i Po prostu czytajcie ją, bo jest bardzo ważna i również ona tak jakby odsłania pewne eh, karty i tak troszkę, no tak troszkę łamie takie błędne przekonania wobec e, modelingu i całego tego właśnie modowego światka. Polecam bardzo mocno. Dalej mamy Zaćmienie o zmierzchu i to jest kolejny komiks, który był okej. Nie pamiętam już, kurde, który był najlepszy, ale był dobry. To jest po prostu klasyka komiksu polskiego, więc jest okej. One Last Stop. Tak bardzo jak chciałam ją pokochać, tak jej nie pokochałam niestety. Nie wiem, w sensie była napisana super i w ogóle mega się niedobrze bawiłam, ale postaci były tak oklepane i tak jakby typowe, typowe dla tego rodzaju powieści, a raczej dla tego rodzaju jakby stereotypowego um, modelu związku, czy jak to nazwać. E, rozumiem, że jakby to ma związek z pewnymi rzeczami w fabule, ale wciąż niestety, niestety nie dla mnie, ale to tak nie dla mnie, dlatego że po prostu ja ją bardzo chciałam pokochać, ale jej nie pokochałam, ale mam nadzieję, że w przyszłości zostanie wydanych więcej książek z tym motywem. Ciężko mi ją ocenić, bo z jednej strony była dobra, ale z drugiej strony no, nie spodobało mi się ani rozwiązanie jej e, zakończenia, ani... Mm, dobra, dam, że ujdzie. Niech będzie, że ujdzie. Była po prostu okej, ale nic więcej jakby niestety nie dla mnie. Mimo że bardzo chciałam ją pokochać, naprawdę. No i ostatnią książką dzisiejszego rankingu jest pierwszy tom um, komiksu Adventure Time i on jest moim ulubionym, był najlepszym z tych wszystkich komiksów. No i tak się prezentuje ten ranking. Mam nadzieję, że Wam się podobało e, i w tym roku może uda mi się um, przeczytać sto książek, chociaż zobaczymy, czy dam radę, <laughs> zobaczymy z ilością obowiązków. W każdym razie dziękuję za oglądanie e, i do zobaczenia niebawem.